Gość Studia Bałtyk.
Łukasz Kroplewski, szef regionu zachodniopomorskiego Solidarnej Polski. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam.
Czy spodziewa się pan dzisiaj przełomu, jeśli mówimy o problemie pijanych kierowców, pijanej śmierci za kierownicą? Czekamy na to, co zaproponuje rząd.
Pani redaktor, no mam nadzieję, że rząd stanie na wysokości zadania. Premier obiecywał, że zajmie się tą sprawą niezwłocznie i znajdzie skuteczne rozwiązanie. My jako opozycja już w kwietniu 2013 roku zgłaszaliśmy postulaty, żeby walczyć skutecznie, żeby walczyć z pijanymi kierowcami. Wówczas nas wyśmiano, natomiast dzisiaj wraca się do naszych propozycji. A tylko przypomnę, że mówimy o tym, żeby bezwzględnie zamykać pijanych kierowców chociażby na 30 dni w areszcie. To tak na dzień dobry, żeby oprzytomnieli.
Tak na dzień dobry.
Powtórę, proponujemy wprowadzenie alkomatów do samochodów, to znaczy, że jeżeli piłeś, wsiadasz, nie pojedziesz. Powtórę, przywrócenie sądów 24-godzinnych, bo od 6 lat nie funkcjonują, doraźnie je się powołuje, żeby w sposób szybki karać i kara musi być przede wszystkim nieuchronna. Nie może być tak, że dzisiaj są kary w zawieszeniu, że dzisiaj recydywiści, co piąty z nich trafia do więzienia, że spośród tej grupy pijanych kierowców tylko 2% trafia do więzienia. To jest niedorzeczne, my się na to nie godzimy. A przede wszystkim najbardziej dotkliwą tutaj spośród tych wszystkich kar będzie ta, że płacimy równowartość wartości samochodu, jeżeli pojazd nie należy do nas, albo po prostu tracimy samochód.
Czy pan sądzi, że chociażby wasze propozycje, a nie PSL-u, nie Platformy, która nie jest za bardziej restrykcyjnym prawem, przejdą? Że to rząd uwzględni?
Pani redaktor, czyje propozycje by nie przeszły, jeżeli one tylko doprowadzą do tego, że kierowcy, którzy dzień wcześniej pili, czy mieliby zamiar pić, zastanowią się chociażby raz nad tym, czy aby warto wejść do samochodu, to uważam, że to jest droga w dobrym kierunku i w takim kierunku trzeba iść. Ja chcę zauważyć, że Solidarna Polska nie mówi nie tylko dlatego, że propozycje przedstawia PSL, SLD czy Platforma Obywatelska w tej chwili. My jesteśmy za takimi zmianami, które doprowadzą do tego, że z tymi bandytami na drogach raz na zawsze skończymy.
Karniści mówią, że polskie prawo, jeśli mówimy o przestępstwach drogowych, wcale nie jest aż nierestrykcyjne, że jest jednym z restrykcyjnych w Europie i problem jest właśnie w tym zawieszaniu kar. Że to niestety powszechna jest praktyka sądowa.
Jeżeli ja się z tym zgadzam, bo jeżeli chodzi o osoby, które mają powyżej pół promila, mogą trafić do więzienia, odbiera się prawo jazdy od roku do 10 lat, wielkie grzywny wchodzą w grę. Natomiast cóż z tego, są osoby, które pomimo tego, że nie mają prawa jazdy, wsiadają na kółko. Dzisiaj jedyną metodą, skuteczną moim zdaniem metodą walki przede wszystkim jest nieuchronność kary, czyli nie może być tak, no cóż, mojego koledze, jemu się upiekło, złapali, Mi też się uda. No nie może być tak, że tak kierowcy dzisiaj, pijani kierowcy podchodzą do tematu i uważam, że jednak jeżeli uderzymy po kieszeni, sięgniemy do portfela, to może przynieść to takie rezultaty, jakie przyniosło na Litwie, bo Litwini w ten sposób właśnie ścigają pijanych kierowców, to znaczy poprzez konfiskatę samochodu.
Po tragedii w Kamieniu Pomorskim były takie i wypowiedzi mieszkańców Kamienia, że no, gdzie indziej to by po 15 latach nie wyszedł. Mówimy o sprawcy tej katastrofy.
To znaczy, to prawda, no tu szczególna sytuacja, tyle osób zginęło, ja nad tym ubolewam, składam kondolencje rodzinom, to ogromna strata.
Ale czy zaostrzenie kar, że jeśli będzie kierowca miał świadomość, że siadł, wypił i dostanie 15, maksymalnie 20, to coś zmieni?
Pani redaktor, pani już wcześniej powiedziała o tym, że karniści mówią, że my mamy restrykcyjny model funkcjonowania, jeżeli chodzi o obszar jazdy pod wpływem alkoholu, po pijaku, mówiąc kolokwialnie.
No i właśnie.
Natomiast ja bym bardziej tutaj mówił o tym, o czym mówiłem już wcześniej, o nieuchronności kary, o sprawiedliwości kary, o szybkości wymierzenia kary. Tu jest problem i tu mój apel do prokuratury, do sądów, żeby faktycznie korzystać z tych narzędzi, które już są dzisiaj, no bo też nie może być tak, że czekamy na zmiany, one nastąpią, bo mam ogromną nadzieję i trzymam kciuki za pana premiera, nie zawsze mi się to zdarza i nieczęsto, bo faktycznie musi być tak, że ci, którzy dzisiaj doprowadzają do wypadku, ci, którzy dzisiaj na drodze zabijają, muszą być świadomi tego, że z dnia na dzień trafiają za kraty.
Problem tak zwanego społecznego przyzwolenia, to takie górnolotne określenie, ale tak jest. Ktoś wie, że ktoś wypił, no i cicho sza. Siada, jedzie.
My w naszym projekcie również postulujemy taką zmianę, która będzie odciskała piętno na pasażerach. To znaczy po udowodnieniu oczywiście, że mieli świadomość tego, że wsiadają z osobą, która piła, czyli z drugiej strony przyzwolenie z ich strony na to, że taka osoba wsiada za kółko. Ostatnie badania wskazują, że osoba, która ma w organizmie około 1,5 promila alkoholu we krwi, 300-krotnie zwiększa szansę na to, że może doprowadzić do wypadku. Podkreślę to, 300-krotnie.
Początek roku bardzo tragiczny, bo i Międzychód w Wielkopolsce, i Kamień Pomorski, i to, co się wydarzyło wczoraj w Łodzi, to się wręcz wydaje nieprawdopodobne. Minęło kilka dni, dosłownie. Tyle się mówi, wszędzie. No właśnie, i pytanie, dlaczego?
Ja mam wrażenie, że dzisiaj ci, którzy oglądają media, słuchają mediów, jednym uchem te informacje wpuszczają, drugim wypuszczają. To znaczy odbiór polega na tym, taki odbiór, a nie inny, polega na tym, że mi to się nie przydarzyło, u mnie w rodzinie takiej sytuacji nie było. Po prostu zupełnie inaczej podchodzimy do sprawy, jeżeli ona dotyka kogo innego. Tu analogicznym przykładem będzie choroba, to znaczy chociażby jeżeli chodzi o nowotwory. Jeżeli w rodzinie nie mieliśmy do czynienia z taką sytuacją, to jak gdyby gdzieś jesteśmy z boku. Widzimy, słuchamy, nie chcę powiedzieć, że bez zrozumienia, ale jednak to nas nie dotyka i myślę, że tu jest podobnie.
Ale co jest w głowie człowieka, że siada, że pije, siada, jedzie?
Pani redaktor, no trudno mi powiedzieć, co mają w głowach ci, którzy wsiadają. Pewnie siano mają, bo jeżeli ktoś wsiada pod wpływem alkoholu za kółko, już nie mówię o tym, że może doprowadzić, jeżeli jedzie z rodziną, do tragedii wśród swoich najbliższych, do tego łamie życie, rujnuje życie innym. Problem też polega na tym, że niejednokrotnie komuś się udało i myśli, że jeżeli raz się udało, drugi raz się udało, to się uda i trzeci. No my chcemy doprowadzić do takiej sytuacji, żeby zanim taka osoba wsiądzie do auta, zastanowiła się trzy razy. No i niestety ja się też z takimi opiniami stykam, że no ale dlaczego samochody rekwirować, odbierać równowartość, ta równowartość czasami będzie wynosiła tyle, innym razem znowuż tyle, że rodzina będzie cierpiała z tego powodu, ale pani redaktor, szanowni państwo, niejednokrotnie jest tak, że za nasze błędy nie tylko odczuwamy my, ale nasi najbliżsi, chociażby prowadzą działalność gospodarczą, jakieś potknięcie, kredyty, pożyczki.
Mniej więcej. Odczuję.
To nie jest tak, że funkcjonujemy sami bez otoczenia. No, żyjemy wśród ludzi. No i niestety no, trzeba liczyć się z konsekwencjami. I dzisiaj krótka piłka. Panie premierze, Platforma Obywatelska, PSL, proszę weźcie się do roboty i wprowadźcie takie zmiany, które uchronią nas przed pijanymi bandytami.
Zmieniając teraz temat, wprowadzono zmiany, bo mówimy nie o krótkiej piłce, ale o ulgach dla dużych rodzin w Koszalinie i nie tylko, to są coraz bardziej popularne projekty i programy. Ponad 100 miast w kraju wprowadziło zniżki, ulgi. Czy to jest, pan myśli, odczuwalne będzie dla ludzi z dziećmi więcej niż troje?
Ja uważam, że to będzie odczuwalne. Cieszę się, że takie zmiany wprowadza się w Koszalinie. One zaczęły funkcjonować już w wielu samorządach.
Sceptyków nie brakuje.
Sceptyków nie brakuje i ja też po części do nich należę, dlatego że jeżeli chodzi w ogóle o dbałość o rodzinę, rodzina jest najważniejszą częścią społeczeństwa. Wielodzietna rodzina jest skarbem, tym bardziej, że wiemy, jak wygląda demografia w Polsce. Ja się zgadzam, tutaj występował mój kolega Gawęcki w niedzielę, ten temat był poruszany również w Radiu Koszalin, że wiadomo, jeżeli mówimy o 4-5-osobowej rodzinie, ona nie pójdzie do filharmonii czy na basen, bo tam są potrzeby dużo bardziej pilne, to znaczy są opłaty, jest jedzenie i tak dalej, i tak dalej. Ale to jest krok w jakimś kierunku. Wiadomo, że życie nie polega tylko na obowiązkach, ale również na przyjemnościach i chociażby z tego względu popieram tę inicjatywę, aczkolwiek uważam, że jest dużo więcej do zrobienia i tutaj nie te takie zmiany kosmetyczne, stricte kosmetyczne, ale po prostu systemowe.
De facto zniżki. A SLD zrobił krok w kierunku 49 województw. Pan myśli, w 49 województw. Pan myśli, że to ma sens? Powrót do tego, co było?
Myślę, że nie ma to większego sensu, że nie ma co mamić wyborców.
Słyszeliśmy również z ust PiSu swego czasu, że będziemy żyli w województwie środkowo-pomorskim.
Wtedy się nie udało, a może teraz?
To znaczy środkowo-pomorskie świetnie, no nie ukrywam, że byłoby naprawdę fajnie, ale no bądźmy realistami, na chwilę obecną jest to niemożliwe.
Kolejne partie wystawiają swoich kandydatów na prezydentów. Znamy m.in. kandydatów w Koszalinie, chociaż jeszcze nie wszystkich ugrupowań. Na co Solidarna Polska na to? Fotel prezydenta Koszalina wam się śni?
Solidarna Polska stanie w szranki z tymi, którzy będą startować. Solidarna Polska przedstawi swój pomysł na Koszalin.
A kiedy?
Niemniej jednak właśnie chcę o tym powiedzieć. W tej chwili zbliżają się i to bardzo szybkim już krokiem wybory do Europarlamentu. Tutaj skupimy swoją uwagę, natomiast będzie czas, bo to w maju, żeby przedstawić solidny program dla Koszalina i wskazać kandydaturę już po tych wyborach.
Już są jakieś typy, chociaż gdzieś tam w tle jakieś nazwiska się pojawiają?
Pani redaktor, rozmawiamy, spotykamy się, mamy pomysły, niemniej jednak nie chciałbym o tym dzisiaj tutaj mówić.
Dziękuję bardzo. Łukasz Kroplewski, szef regionu zachodniopomorskiego Solidarnej Polski, był gościem Studia Bałtyk.
Bardzo dziękuję, kłaniam się.
Gość Studia Bałtyk.